System struktur konstrukcji spawanej pojawił się jako nowość w SolidWorksie 2019. Narzędzie umożliwia szybkie tworzenie konstrukcji składającej się z wielu profili bez konieczności rysowania skomplikowanych szkiców. Żeby zacząć pracę z tym narzędziem, musimy wyświetlić sobie kartę z jego poleceniami. W tym celu klikamy prawym przyciskiem myszy na zakładki menedżera poleceń Command Manager i wybieramy pozycję karty System struktur. Na nowo wyświetlonej karcie przycisk System struktur pozwoli oznaczyć plik jako konstrukcję spawaną oraz utworzyć wstępnie listę elementów ciętych. Członem pierwszorzędnym powinny być wszystkie główne profile, a członami drugorzędnymi wszelkie wsporniki i człony konstrukcyjne, których położenie będzie zależało wprost od członów pierwszorzędnych. Po wywołaniu polecenia człon pierwszorzędny będziemy mieli do wyboru cztery warianty definiowania pozycji profili. Pierwszy z nich to człon segmentu ścieżki, gdzie wskazujemy elementy szkicu, ściany lub krawędzie obiektów bryłowych. Dodatkowe opcje, jakie mamy dostępne w tym narzędziu, to scalanie stycznych członów. Nie zawsze wiemy na samym początku, jaki będzie ostateczny wygląd tworzonej konstrukcji. Jeżeli w trakcie modelowania dokładaliśmy kolejne elementy szkicu, które w finalnej wersji leżą na przykład na jednej prostej, możemy połączyć je w jeden profil, wykorzystując wskazaną opcję. Możemy przez to uniknąć sytuacji, w której lista elementów ciętych konstrukcji spawanej będzie wskazywała konieczność wykonywania niepotrzebnych cięć, zwłaszcza w przypadku korzystania z dodatków do automatyzacji cięcia profili, takich jak Altop. Kolejną opcją narzędzia tworzenia członów pierwszorzędnych jest możliwość wydłużenia nowo powstałych profili poza wskazane odniesienia. Zmieniając wartość wymiaru dla położenia początkowego i końcowego, zmieniamy długości profili dla wszystkich segmentów znajdujących się w polu wyboru operacji człon pierwszorzędny. Mamy też możliwość działania w drugą stronę, czyli jeśli podczas modelowania okaże się, że fragment szkicu lub krawędź bryły, którą wybraliśmy jako segment ścieżki, jest zbyt długa, możemy podzielić tworzone profile poprzez wskazanie płaszczyzny, ściany lub innego profilu w miejscu cięcia.
Jeżeli natomiast nie mamy wcześniej zdefiniowanej geometrii, która mogłaby zostać użyta w tym miejscu, możemy wskazać długość, jaką ma mieć wynikowo pojedynczy profil wzdłuż zadanej ścieżki, lub w przypadku, kiedy interesuje nas podział całej długości na równe odcinki, możemy wskazać ilość wystąpień, jaka nas interesuje. Drugim typem definicji członu pierwszorzędnego jest człon płaszczyzny odniesienia. W części parametry odniesień będziemy mieli trzy sekcje, w których wskazujemy zestawy płaszczyzn lub ścian. Pierwszy zestaw ścian określa miejsce położenia punktów początkowych i końcowych profili. Miejsca przecięcia drugiego i trzeciego zestawu ścian lub płaszczyzn wyznacza ścieżki, po których profile zostaną wyciągnięte. Trzecim typem członu pierwszorzędnego jest człon długości punktu. W tym przypadku definiujemy punkty początkowe profili poprzez wybranie elementów szkicu lub wierzchołków. Możemy wybrać jeden z czterech statusów końca profili. Pierwszy, długość, pozwala na wskazanie wymiaru tworzonych członów konstrukcyjnych i ewentualną zmianę kierunku wyciągnięcia, ponieważ domyślnie jest on prostopadły do płaszczyzny, na której leżą wskazane odniesienia. Drugi status końca, punktowy, pozwala na wybranie par punktów, między którymi mają zostać utworzone profile, lub łańcucha punktów, w takim przypadku koniec pierwszego profilu będzie początkiem następnego. Trzeci status końca do punktu pozwala określić grupę punktów początkowych profili i jeden punkt końcowy wspólny dla wszystkich. Czwarty status końca do płaszczyzny ułatwia określenie punktów końcowych profili poprzez wskazanie płaszczyzny przycięcia.
Wracając do sposobów definiowania typów członu pierwszorzędnego, została ostatnia opcja – człon przecięcia płaszczyzny ściany. Pozwala na tworzenie profili nieliniowych. Musimy wskazać powierzchnię oraz płaszczyzny lub ściany. Ścieżka przecięcia tych elementów będzie tworzyć kolejne człony konstrukcyjne. Przejdźmy do narzędzi członów drugorzędnych. Ten rodzaj członów powinien być używany po wygenerowaniu członów pierwszorzędnych. Dostępne są dwie metody definiowania. Pierwsza to człon płaszczyzny podporu. W pierwszej kolejności wybieramy profile pierwszorzędne, między którymi będziemy chcieli wstawić wsporniki. W drugiej sekcji tego narzędzia określamy płaszczyzny lub ściany, które będą się z nimi przecinać na wysokościach, na których wsporniki mają zostać wygenerowane. Drugi typ definiowania to człon między punktami. Wskazujemy tutaj profile pierwszorzędne, a tworzone profile drugorzędne mogą być odsunięte od punktów początkowych lub końcowych istniejących profili o zadaną odległość lub procent długości profilu źródłowego. Po wygenerowaniu systemu struktur może okazać się, że używając globalnych ustawień do konkretnej grupy profili, kilka wystąpień wymaga indywidualnego podejścia. W takim przypadku możemy edytować poszczególne profile tak jak w podstawowych narzędziach konstrukcji spawanych. Dostępne są opcje podmiany rozmiaru i typu profili, lokalizacji punktu przebicia względem szkicu przekroju profilu czy obrotu profili względem osi. Możemy jeszcze zmienić sposób przycięcia narożników, tak aby profil prostokątny pozostawał w całości, a docięte do niego były rury. Po wstępnym omówieniu narzędzi możemy przejść do konkretnego przykładu, gdzie będziemy modelować słup wysokiego napięcia. Zacznijmy od wstawiania obrazu w szkicu i odpowiednim jego zeskalowaniu. Podkład posłuży nam do pozycjonowania płaszczyzn i odniesień w konstrukcji.
Jak wspomniałem wcześniej, system struktur pozwala na definiowanie położenia profili, nie tylko używając szkiców, ale też krawędzi obiektów bryłowych. Dodatkową zaletą będzie możliwość wykorzystania narzędzi automatycznie tworzących szkice w miejscach przecięcia z utworzoną geometrią. Modelujemy obiekt, wykorzystując operacje bryłowe tak, aby odwzorować geometrię. W oknie SOLIDWORKS zostawiamy tylko obiekt bryłowy bez widocznych płaszczyzn i szkiców i uruchamiamy system struktur. Do utworzenia większości członów pierwszorzędnych wykorzystamy człon segmentu ścieżki. Klikając Ctrl A zaznaczymy wszystkie krawędzie obiektu bryłowego. Będziemy chcieli jeszcze zmodyfikować strukturę, usuwając wskazane profile ze środkowej części i zastępując je utworzonymi od nowych punktów. Przydadzą nam się szkice, które wcześniej służyły do wyciągnięć po profilach. Tym razem do utworzenia nowych członów konstrukcyjnych wykorzystamy typ punktowy z warunkiem końca do punktu. Do utworzenia kolejnych sekcji również użyjemy opcji tworzenia członów pierwszorzędnych punktowych. Tym razem będziemy manipulować opcją łańcucha. Pierwsze cztery odniesienia możemy wskazać w łańcuchu. Następnie usuwamy pozycję wskazującą na połączenie z kolejnym profilem, wyłączamy łańcuch i wskazujemy parę punktów dla nowego elementu. Zajmiemy się teraz utworzeniem wzmocnień w dolnej części słupa. Wyświetlamy szkic wzorcowy i tworzymy płaszczyzny na wysokościach poziomych wsporników.
Następnie, korzystając z opcji Człon płaszczyzny szkicu, wybieramy profile pierwszorzędne, między którymi wstawimy profile oraz płaszczyzny, na których mają zostać utworzone. Akceptujemy nowe struktury i ponownie wywołujemy człon drugorzędny, tym razem korzystając z opcji Człon między punktami. Używamy opcji Stosunek długości. Dla profilu poziomego będzie to 50%, a wysokość profilu pionowego ustalamy względem szkicu wzorcowego lub wytycznych w dokumentacji. W poleceniu zostawiamy przypiętą pineskę. Po zaakceptowaniu nowego wzmocnienia będziemy musieli wyczyścić wybór, wskazać nową parę profili i nowy warunek, ale nie musimy za każdym razem wychodzić z systemu struktur. Powtarzamy operację tak długo, aż otrzymamy wszystkie wzmocnienia na jednej ścianie słupa. Tworzymy oś na przecięciu płaszczyzny przedniej i prawej, a strukturę rozkładamy w szyku kołowym. Modelujemy kolejne profile, dopasowując je do szkicu wzorcowego. Odbijamy lustrem całą strukturę na drugą stronę.
Będziemy teraz chcieli użyć narzędzia rozcinanie. Zostawiamy widoczny wyłącznie pierwszy obiekt bryłowy, który utworzyliśmy i ustalamy wysokość oraz ilość płaszczyzn, jakie mają pociąć dany model. Używając opcji członu pierwszorzędnego z wyborem segmentu ścieżki, zaznaczamy kolejne elementy i tworzymy strukturę. Kontynuujemy rozcinanie, aby otrzymać przekroje we wszystkich potrzebnych sekcjach. Jeżeli segmenty mają niesymetryczne rozstawy, będziemy musieli powtórzyć operację kilkukrotnie. Możemy przejść do tworzenia skośnych wsporników. W tym celu zostawiamy wyłączone opcję łańcucha i wskazujemy kolejne pary punktów. Wystarczy, że zrobimy to po jednej stronie, wtedy cały system struktur możemy odbić względem płaszczyzny prawej. Drugi raz odbijamy ją względem płaszczyzny przedniej.
A drugą stronę lustra będziemy musieli już potraktować jako oddzielne obiekty bryłowe. Zaznaczamy wszystkie elementy, wybieramy płaszczyznę odbicia i akceptujemy. Zostaje nam środkowa sekcja, tym razem znowu skorzystamy z rozcinania. Wyświetlamy szkice, które wcześniej służyły nam do wyciągnięć po profilach i używając opcji łańcucha wskazujemy kolejne parę punktów, które w tym przypadku będą nam służyć do tego, żeby utworzyć wsporniki skośne. Zmieniamy opcję przycięcia profili. Powinniśmy zawsze dążyć do sytuacji, w której cała struktura modelowana jest w jak najmniejszej ilości operacji. Jeżeli jednak zdarzy nam się, że dostaniemy ostrzeżenie przy pozycji zarządzania narożnikami, oznacza to, że człon tego samego poziomu jest docinany do poprzednio utworzonego narożnika. Tym typem połączeń zajmiemy się po wygenerowaniu całego modelu. Dodajemy jeszcze ostatnie profile w środkowej sekcji. Będziemy chcieli jeszcze wstawić wsporniki poziome. Skorzystamy z opcji członu drugorzędnego, gdzie wskazujemy płaszczyzny, które zostały automatycznie wygenerowane przez operację rozcinania.
Po wyborze odpowiedniego docięcia odbijamy całość lustrem. Kiedy wiemy już, że mamy wszystkie elementy konstrukcji, wybieramy narzędzie Wykrywanie przenikania znajdujące się na zakładce Oceń, aby sprawdzić, w których miejscach znajdują się narożniki niedocięte względem siebie. Po zlokalizowaniu wybieramy polecenie Przecięcie w menu Operacje. Zaznaczamy wszystkie obiekty bryłowe, które mają wziąć udział w analizie przecięcia. Wybieramy opcję Utwórz oba. Po wykonaniu przecięcia zaznaczamy tylko elementy, które mają zostać w naszej konstrukcji. Wybieramy Odwróć wybór i wyłączamy scalanie wyników. W ten sposób wszystkie profile będą idealnie do siebie docięte. Warunki, które tworzyliśmy przy systemie struktur, będą też nadal obowiązywać. Dążymy do sytuacji, w której po wywołaniu wykrywania przenikania nie będziemy mieli żadnych zachodzących na siebie obiektów.